Wersja polska N B F.
Witam serdecznie, moi kochani, witam cieplutko w studiu Kosmica T V. Nazywam się Ela Selena i chciałam dzisiaj z wami spędzić te dwie godziny początku tygodnia. Jest poniedziałek, zatem tutaj oglądajcie nas. Program nadawany jest na żywo. Jest to program interaktywny, zatem możecie skontaktować się ze mną, z osobą prowadzącą program, czyli z Elą Seleną, i zapraszam naprawdę bardzo, bardzo cieplutko, ażeby poniedziałek rozpoczął się dobrymi energiami, żebyście byli weseli i radośni przez cały następny tydzień, bo przecież tydzień dopiero się zaczął. W międzyczasie chciałam przypomnieć, że jest tutaj ze mną koleżanka w studio obok, znakomita tarocistka Lena Tal, która będzie udzielała anonimowych porad. Zresztą Lena się za chwilę przedstawi. Halo, halo, Lena, jesteś tam?
Halo, halo. Witam Cię, Elu, i witam Państwa bardzo serdecznie. Proszę Państwa, już Państwo wiecie, nazywam się Lena Tal, jestem tarocistką, intuicjonistką i moja porada będzie anonimowa dla Państwa. To znaczy, nikt Was nie będzie słyszał, nikt nie będzie wiedział, o czym rozmawiamy. Możemy rozmawiać do woli. Tutaj nie ma takiego wariantu, że krótkie pytanie i konkretna odpowiedź, tylko możemy rozmawiać bardzo długo na każdy temat. Gorąco zachęcam, a do mnie numer telefonu jest zero siedemset osiem siedem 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 osiem osiem osiem. Zapraszam gorąco do telefonowania do mnie, a teraz, Elu, daję Ci głos.
Dziękuję bardzo serdecznie, Leno. Ja oczywiście jeszcze raz witam Was, moi kochani, bardzo serdecznie i bardzo cieplutko. Bądźcie tutaj z nami. Program będzie trwał dwie godziny do godziny dwunastej, zatem będziecie mogli nie tylko pooglądać, ale również zadać pytania. Możecie zadawać pytania na wszelkie interesujące Was tematy, a jeśli takowych nie macie, to zobaczycie później podczas oglądania programu, że również możecie po prostu uzyskać połączenie i karty powiedzą same, co może dadzą jakieś wskazówki lub jakieś podpowiedzi. Oczywiście przypomnę numer telefonu Tutaj bezpośrednio biegnący światłowodami do naszego słonecznego studia Kosmiki i bezpośrednio do mnie, do Eli Seleny. Zatem zero siedemset cztery trzysta cztery dwieście cztery wybieracie ten numer i łączycie się. I co jeszcze ważne, Kosmika przygotowała Wam naprawdę wiele niespodzianek. I jedną z nich jest właśnie taka niespodzianka, że płacicie tylko za połączenie. Zatem jeśli uzyskacie połączenie tutaj ze mną, nie musicie odkładać już słuchawki telefonu i możecie po prostu chwileczkę, momencik porozmawiać, zadać pytanie, ewentualnie posłuchać. Dlatego przypominam jeszcze raz, płacicie tylko za połączenie. Dlatego też myślę, ze wszechmiar jest to bardzo dogodne dla Was, a zresztą to wszystko jest dla Was, moi kochani. My tu jesteśmy dla Was, ja jestem dla Was, Lena jest dla Was i całe nasze studio. O, mamy już pier- pierwszą słuchaczkę zapewne. Witam, Ela Selena.
Dzień dobry. Wczoraj dwie godziny dzwoniłam się, nie mogłam do pani dodzwonić, pani Eleno.
Dzień dobry. A dzisiaj proszę, no a dzisiaj proszę. I od razu się pani...
Od rana czekałam, od rana czekałam. Pani Eleno, ja mam tak...
Ojejku, tak? A od razu się, ja przepraszam, że wejdę w słowo, od razu się pani dzisiaj połączyła. O, to super, dobrze, to proszę zadać pytanko.
Tak, od razu się połączyłam. No, pani Eleno, ja znam panią, bo z pani tu chyba w tamtym programie występowała. I kilkakrotnie dzwoniłam i pani mnie <laughs> dużo rad doradziła.
Dziękuję.
Więc pani Eleno, tak jak z horoskopu mojego wychodzi, że, że ja prawdopodobnie jakieś pieniążki wygram.
Dziękuję. Tak? I co, sprawdzić, czy to, czy to...
Tak. I żeby pani Eleno, bardzo bym prosiła, Mirka z tej strony, dziewiąty kwiecień czterdziesty ósmy rok.
Dobrze.
Pani zobaczy, czy to rzeczywiście tak będzie, czy no,
Dobrze, dobrze, pani Mirko. Czy pani ma szansę na wygraną? Ma pani szansę na wygraną, pani Mirko. Niemniej jednak w tym roku niezbyt.
to dużo?
Ja bym powiedziała, że to wiosna. Wiosna roku dwa tysiące dziesiątego. Oczywiście proszę grać, bo los jest dla pani łaskawy, pani Miro. Czyli ma pani szansę. Naprawdę tutaj karty faktycznie to potwierdzają, ale skupić się na wiośnie. Pani Mirko...
Na wiośnie dopiero, tak?
Tak, ale grać nadal pani może. Dziękuję pani Mirko. Dziękuję serdecznie i pozdrawiam swoją pierwszą rozmówczynię. E, Oczywiście czekam na telefony. Śpiochy oczywiście zapraszam serdecznie, moje kochane śpiochy. Po, obudźcie się i może tutaj też skontaktujecie się z naszym studiem. No a te osoby zorganizowane właśnie jak pani Mira, pozdrawiam jeszcze raz serdecznie panią, pani Miro, ta wygrana będzie na pewno. Tylko właśnie karty powiedziały troszeczkę czasy, bo czasy są różne. Czas i tutaj tak, osoby bardziej zorganizowane już również mogą wziąć słuchawki do rączek i jakieś pytania zadać. Czekam na Was. Moi kochani, ja nazywam się Ela Selena i przypominam tym osobom, które być może pierwszy raz oglądają tego rodzaju program. Formuła programu zakłada, że jest to program ezoteryczny i formuła programu zakłada również to, że program biegnie na żywo i że to wy zadajecie pytania, że wy tworzycie ten program. Oczywiście, o, już mamy połączenie. Witam, witam, Ela Selena.
Dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, Ela Selena. Halo, halo.
Słucham.
To ja słucham, jest pani na wizji. Proszę zadać pytanie.
Ale można byle jakie?
Można byle jakie. Na jakie ma pani ochotę? Chyba że chce pani, to od razu pani kartę położę i zobaczymy, na czym się skupić, tak?
Dobrze. Czy będę szczęśliwa z moim chłopakiem Mateuszem?
Czy będzie dziewczynka szczęśliwa z moim chłopakiem? Dobrze, pytamy się, rozkładam karty. Róg obfitości mi wyszedł, czyli bardzo dobrze znajomość zapowiedziała się. Trochę niepokoju, po prostu karty mówią, będą wzloty i będą upadki, ale jeśli chodzi o całokształt, dziecko kochane będzie szczęśliwa. Także życzę dużo, dużo szczęścia. I pogody ducha oczywiście. Dziękuję, moi kochani, za połączenie. No jak widzicie, dziewczynki moje kochane i chłopcy również, nie jest trudno dodzwonić się do naszego studia. Jesteśmy codziennie przez cały tydzień, od dziesiątej do dwunastej, piątek i świątek, czyli zaczynamy dzisiaj cudownym poniedziałkowym, cudownymi poniedziałkowymi energiami. Program będzie biegł przez cały tydzień, będzie również w programie, program prowadziła Lena. Halo, halo, Ela Selena, witam. Halo, halo. Halo, Ela Selena, jestem tutaj. Oj, chyba się ktoś wystraszył, ale to nic, nie bójcie się, nie jestem taka straszna. Oczywiście właśnie, jeśli pragniecie anonimowej porady, to proszę wybrać ten drugi numer i tam sobie spokojnie w drugim studiu porozmawiacie z Leną zero siedemset osiem siedemset siedemdziesiąt siedem osiemset osiemdziesiąt osiem. To tylko tak przypominam wam, moi kochani, bo przecież numery macie i tak wyświetlone. Witam serdecznie, Ela Selena.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry. Za, za którym razem się pani dodzwoniła?
Za drugim.
No to też dobrze, super. Witam cieplutko. Jakie ma pani pytanie?
Dziękuję. Moje, moje, moje imię jest Wiesława, ale ja dzwonię w sprawie mojej córki.
Dobrze, pani Wiesiu.
Czy wreszcie sobie ułoży życie, czy znajdzie tego właśnie tego jedynego, z którym założy rodzinę i będzie szczęśliwa?
Oj, pewnie tak, pani, pani Wiesiu, ale proszę jej datę urodzenia podać.
siedemnastego marzec tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty.
Mhm. siedemdziesiąt dziewięć. To ułoży. U niej jest czas, że ona około trzydziestki albo tuż, tuż po trzydziestce będzie.
No właśnie trzydzieści skończyła w marcu.
Tak, więc tak będzie. Ułoży sobie życie i to już. Dziewczyna bardzo niezależna, ona wręcz wymaga znalezienia chłopaka, który jej nie będzie ograniczał. To się teraz stanie niedługo, pani Wiesiu. Spokojnie, proszę się nie martwić.
Och,
Dziękuję, dziękuję i oczywiście pozdrawiam bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Właśnie ten program taki jest. Chciałam wam przypomnieć, moi kochani, również o tym, że jeśli ja udzielam porady, czy też